Hej słodziaki! A dzisiaj obejrzymy moje stare TikToki. Ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. W komentarzu napiszcie mi koniecznie, czy macie TikToka, czy go używacie, czy go przeglądacie oraz czy mnie tam obserwujecie. Jestem wam bardzo wdzięczna, jeśli zostawiacie komentarze pod moimi TikTokami, serduszka, za wszystko naprawdę dziękuję. Często odwiedzam wasze konta, ale dzisiaj przyszła pora, żeby odwiedzić moje konto i to jeszcze z moich początków. Specjalnie do tego filmiku totalnie się do tego nie przygotowałam, żeby mieć zaskoczenie, kiedy będę je oglądać. Aż się boję, co tam było, bo jak czasem mi się jakiś pokaże, który ktoś tam polubił, uff, jest ciężko. Ale dobra, zacznijmy poszukiwania. tysiąc czterysta siedem filmów. Życzcie mi powodzenia. Scroll, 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 scroll. No staram się!
Szybciej! Siedzę tu już pół godziny, no tak scroll, scroll, scroll.
No trochę ich jest. O, jest! Słuchajcie, jest! Ogólnie moim pierwszym TikTokiem nie jest ten, co wy widzicie. Nie widzicie go, ponieważ muzyka została skasowana, więc tylko ja mam do niego dostęp. Ale mogę wam tutaj pokazać, jak wygląda, tylko oczywiście bez muzyki, bo ta muzyka już i tak nie istnieje. To było ogólnie do Malibu Miley Cyrus. To był totalnie mój pierwszy TikTok, nie rozkminiałam w ogóle, o co w tym chodzi. Tak totalnie, nie. Także tak, widzimy tutaj wszystkie moje TikToki, ale są do muzyki, a ja bym chciała poszukać jakiegoś, który jest moim głosem.
Był perfumy.
O nie, jeszcze to po angielsku.
Tak.
Dobra, widzę. Pierwszym TikTokiem, który mi się w miarę wybił, był właśnie ten z rysunkiem.
Fairy Tail.
Tak.
To pamiętam. I rysunek jest gdzieś. To był pierwszy rysunek, który robiła Ania dla mnie.
Kolejnym były swo... słodziaki. Wtedy były słodziaki. I po prostu pokazałam, jak zbieram naklejki.
Oj, coś się roztrzaskało.
To jest ta rodzinka Adamsów, yy, muzyczka. Oczywiście możecie sobie oryginał zobaczyć na moim TikToku. Pararara, pararara, pararara. Kitka zrobiłam też na jelenia i to było bardzo kreatywne z mojej strony, ale Kitek się śmiał, że został jeleniem.
Ach. Doprawiła mi rogi.
Kitek nie wiedział, że ja to dodałam na publiczny.
Czy nie wiedział, że to... Wiedziałem, że to dodałaś, ale później... Bo...
Dobra, dalej słodziaki znowu się wybiły. Tu kolejne słodziaki, ale wszystkie z nie mojego dźwięku, ja szukam z moim dźwiękiem.
O matka, aż tak długo bez dźwięku nagrywałaś?
Pierwszym, najlepszym filmikiem był Bitch Girl Check.
Matko.
No, było dużo hejtu, ale ja to zrobiłam bardziej dla for fun i mega się bawiłam przy tych TikTokach i to była cała seria, także się mi mega podobały. I się cieszę, że je nagrałam, było śmiesznie. Na przykład tutaj mamy, poszłam na babską imprezę do B F F, a ona zaprosiła swojego kolegę. Domyślacie się?
Co?
Do ciebie!
A, w sensie, że opowiada... opowieść o tym, jak mnie poznałaś.
Tak.
Dobra.
Następnie tutaj są moje prace, próbowałam troszeczkę plastycznie, ale nigdy nie dorównam Fredzikowskiemu art, więc wiecie. O matko, chyba znalazłam te perfumy.
Perfume check.
Masz?
The newest, the elegant one, the
The elegant one,
<laughs> Ale to musisz
sweetest, the
the sweetest,
wstawić.
favorite one, the strongest, and the fresh one, the cheapest and the most interesting one.
the favorite one, and the fresh one, cheapest, and the most interesting one. Ale dużo osób tworzyło wtedy do tego dźwięku, tylko że to z reguły były osoby z innego kraju, które też dobrze angielskiego nie znały. Więc właśnie te osoby tworzyły do tego dźwięku.
Dobrze, że ja się po angielsku nie wypowiadam.
Uh,
Niech tak zostanie.
Ukochane produkty do ust.
Ukochane produkty.
Najlepsza pielęgnacja. Najlepszy kolor.
Ale weź coś śmiesznego.
Ale byłam taka, taka poważna byłam, to jest nudne.
Pierwszego TikToka ze mną.
Milion wyświetleń?
Co? Co ma milion wyświetleń?
To jest mój pierwszy milion wyświetleń!
Jaki?
E, no te.
Co to było?
To jest kapsułka po kawie.
A, aniołki!
Aniołki z kapsułki po kawie, które też robiłam na YouTubie, filmik macie tutaj. Uzależnienie od kredek.
Uzależnienie od kredek, check.
siedemset siedemdziesiąt jeden tysięcy.
Widzisz?
Praca, z której jestem najbardziej
Ryczko.
Ale mam poważny głos.
dumna i ta, z której najmniej.
<laughs>
Fajnie się zaskoczyć.
Pierwsza praca
Chyba miałaś.
Kitek.
No. Co?
Chyba nie puszczę i tak tego dźwięku, ale nieważne, nieważne.
Ale ja tam jestem?
Tak.
I co tam robię? No pokaż mi. O ma...
Kłebo.
Przerabia mnie na kłebo.
Tak, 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 tak.
Jestem słabą.
Jesteś sławny.
Czy widzisz, dawno się pokazywałem. Czasami się pokazywałem na twoim TikToku.
Mamy moje oczko.
Co? Kiedyś nie chciałem.
Wodoodporny makijaż, check.
Uwaga! Mur książkowy, czek!
Mól książkowy, check.
O, to już własne, własne nagrywanie dźwięku.
Tak, i już lepiej mi to szło i naprawdę się jarałam, że dużo osób klikało mój dźwięk i tworzyło do niego, także mi było bardzo, bardzo miło. My tu mamy, tu mamy słodycze. O tak, faza na słodycze. To się zaczęło, Kitek, to się zaczęło.
No nie, ja się boję tej fazy na słodycze.
Jeden słodycz ma milion trzysta.
Kiedy pokłóciłeś się z kimś i jest na ciebie naprawdę zły, zrób mu naleśnika.
To mój dźwięk.
Wybaczy ci.
<laughs> Cute! A co my tu mamy? O!
W kwietniu rok temu skończyłam dwadzieścia dwa lata, a mam jeden problem. Tak wygląda łóżko dorosłych ludzi, a tak wygląda moje.
Nadal tak wygląda.
Ręczniki papierowe dorosłych ludzi? No i te moje.
Było ładne.
Kubki dorosłych? Tak, te moje. Fotele dorosłych ludzi? I ten mój. Normalne doniczki dorosłych? No i te moje. Buty dorosłej? He, zgadliście? Te moje. Mają ogon jak coś.
Teraz mam gorsze, spoko.
Słodycze dorosłych ludzi? No, to moje już może zostawię bez komentarza.
O matko, Kinder Niespodzianki! Ej, musimy zrobić zapas Kinder Niespodzianek. No, no.
Kinderki.
Niespełnione marzenie z dzieciństwa, check.
A tu robiłam zamek z kartonu. Z po kartonu po fotelu Diablo.
Potrzebujemy wielkich nalewek mini.
<laughs>
Jeśli miałeś naprawdę zły dzień i wszystko szło nie tak, weź trochę mleka, czekolady i bitej śmietany. Posyp miłością i zapomnij o problemach.
Ja mam tak, ja siedzę za kamerą i widzę, co
Będzie dobrze.
Czekaj.
ona robi i mam takie, co tu się odstawia.
No poczekaj, mówię, że cute. O nie, szybki rogalik na słodko. To, to nie jest... O matko.
Szybki rogalik na słodko. Przekrajamy na pół. Obie strony smarujemy nutellą. Polewamy bitą śmietaną. Posypujemy M and M'sami.
Tylko się potem trzeba było go zjeść. To już...
Zamykamy.
Ta bułka jest większa niż moja twarz. Ej, serio. A, to.
Niemożliwe. Czy to jest siwy włos?
Siwy włos.
Czy to już starość?
Spoko, już go nie mam.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Bo wyrywa sobie siwe włosy, bo teraz nie ma jednego, tylko z cztery.
Trzeba się pofarbować.
Obcinam.
E, tak, tak.
Tutaj mamy kawkę, tu rzeżuchę, tu
Dzisiaj robimy tort naleśnikowy.
Nakryj mi kawki.
tort naleśnikowy.
Pierwsza warstwa herbatniki, druga warstwa Nutella i Snickersy.
O.
Pora na kolejną warstwę. Tu będzie szaleństwo. Twixy, Kinder Bueno, M and M'sy i Snickers. Raj. Kulminacyjnym punktem będzie bita śmietana.
Ja się uśmiecham do, tele, do telefonu.
I gotowe.
Taki bym teraz zjadła. Popcorn.
Znudził wam się zwykły popcorn?
Popcorn! O, na
Więc mam rozwiązanie.
Popcorn na słodko.
słodko! Pamiętam.
Spójrzmy na niego trochę inaczej. Pianki nadchodzą.
Pianki.
Damy garstkę i kolejne dwie.
Polewa. Magic Stary!
Jedna będzie M M S-ów i druga Starsów. I gość specjalny, czyli roztopiona czekolada.
Faszerowane jajka na Wielkanoc.
A dzisiaj faszerujemy jajka. Odpakowujemy, wyjmujemy środek, wypełniamy nutellą, piankami, M M S-ami i bitą śmietaną. Zamykamy, przekładamy i faszerowane jajka rozdajemy rodzinie.
Nie, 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 nie. Jemy. My jemy, nie rodzi... Nie, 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 nie. O matko, mój pierwszy taniec, ja wam nie puszczę go z dźwiękiem, ale jeden z ostat... pierwszych i ostatnich, bo ja nie tańczę na TikToku. Ale prosiliście o niego, więc to zrobiłam, ale o mój mateczko. Milky boxowy świecie. Dlatego nie tańczę na TikToku. Właśnie dlatego. O, wielka pizza, Kitka.
Łukasz, to miała być duża pizza, a nie poza skalą. To, to, to jest ogromne.
To było takie wielkie!
Ale że nie, ona jest malutka.
Tak.
Trzeba byłoby znaleźć jeszcze większą.
O mateczko. Albo różowe mleko.
Co to jest? Co to różowe mleko? Ania, mleko nam się popsuło.
A, mleko nam się popsuło.
Było zielone.
Różowe mleko!
A różowe. Pamiętam, że było jeszcze niebieskie.
Kiuteczek. Jaki to urok. To mój, mój rysunek pysi. Pierwszy chyba rysunek influencera, którego dodałam. Tak mi się wydaje. Tutaj, o matko, pół miliona prawie.
A oto challenge dla artystów.
Challenge dla artystów. Robiłam różne challenge i te sprawy. Nie no, nie jest aż tak źle, oprócz tego, że troszeczkę przeginałam ze słodyczami, to myślałam, że będzie gorzej. Tutaj mam uzależnienie od perfum, które uwielbiałam, do tej pory się w sumie kręcę.
Uzależnienie od perfumczek. Najukochańszy zapach.
Odetchnęłam z ulgą, mogło być gorzej. Piszcie mi, jak złe, albo może lepsze były niż te, co ja teraz robię. Tu jest jeszcze jakiś taniec, to też go pominimy. Sami sobie zobaczcie, ja go wolę. Ja wolę na niego nie patrzeć i go nie udostępniać dalej. Tutaj jest dużo do muzyki. O, tutaj mamy chyba kitka.
Ja wam pokażę, jak się robi prawdziwe płatki z mlekiem.
Nie?
Na początku płateczki.
Czy możemy zobaczyć coś niesłodyczowego? Matko, dwa miliony trzysta.
Dostaliśmy ostatnio trzy tabliczki czekolady i stwierdziliśmy,
Trzy tabliczki czekolady.
Czyli to moje.
że warto zrobić z nich coś kreatywnego.
To wiem, że było wyzwanie.
A więc wycięliśmy środki z dwóch tabliczek, białej i mlecznej. Trzecią zostawiliśmy jako podstawę, na której ułożyliśmy dwie warstwy z wyciętych czekolad, a ze środków powstała trzecia warstwa. A do środka, oprócz oczywiście Nutelli, napakowaliśmy wszystko, co słodkie.
Aż dam sobie samo serduszko.
A całość przykryliśmy idealnie wyciętym gofrem. By zatuszować jego kolor, posmarowaliśmy go Nutellą. Idealnie i precyzyjnie. A na samą górę położyliśmy żelki, ciasteczka, cukierki.
Wiele osób wtedy pytało, czy my wyrzucamy jedzenie i nie, nie wyrzucaliśmy. Wkładaliśmy do zamrażarki i sobie tak stopniowo to jedliśmy. O nie, to, to, to już jest jeden z ostatnich, bo to, to jest cringe'ów. O matko.
Ja wam pokażę, jak wyglądają prawdziwe jeżyki. Bo jeż bez głowy to nieprawdziwy jeż.
<laughs> Bo to jesz na plaży.
O Boże!
O Jezu, jeż na plaży, to Ania wymyśliła taką coś, a ja mówię, Ania, proszę się przestań, przecież to jest straszne i musiałem wymyślić coś, co po prostu rozwali system.
No i rozwaliło.
Jeż na plaży.
Jeż na plaży. Mój Boże, ja tego nie dodam! O, to!
Moim ostatnim szkolnym zaliczeniem było stworzenie tego stwora.
Szkolne zaliczenie na kitku. Bardzo uroczo wyglądałeś.
Jako jeleń?
Z Łukaszem. Proces był długi i
No, nie.
Super.
skomplikowany, bo wymagał ode mnie zrobienia odlewu jego twarzy, na którym mogłam robić późniejszą wklejkę.
Jako Aquaman.
Trwało to około tygodnia. Potem wzięłam się za malowanie jego włosów i całego ciała, ubranie go w kostium, który sama zrobiłam, przyklejenie owej wklejki, pomalowanie jej, pocieniowanie, powieszenie tła, którego namalowałam, podziwianie zachwyconej miny Łukasza. Kochanie, masz trochę lodu?
Jasne, że mam. Trzymaj.
O, zawsze mogę na ciebie liczyć.
No i to tyle. Tak wyglądał przegląd moich starych TikToków. W sumie myślałam, że będzie gorzej. Naprawdę. Co prawda ten perfume check. Ale to pomińmy, naprawdę. No co, próbowałam swoich sił. Wyszło jak wyszło. Jestem strasznie wdzięczna tej aplikacji, że mogłam tworzyć wiele, wiele treści, które sprawiały mi ogromną frajdę i poznałam wielu fenomenalnych ludzi, w tym was. Moje muffinki kochane.
Już się tak nie podlizuj.
Zostawcie dużo kciuków w górę, jeśli chcecie, żebym teraz ja oglądała TikToki, ale innych ludzi, na przykład najśmieszniejsze TikToki. Zostawiajcie swoje pomysły w komentarzach, a my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!